Witam Cię, kochana siostro, witam Cię, kochany bracie. Zaczyna się nowy dzień. Nowy dzień, nowych szans, nowych możliwości, nowych wyzwań. Zaczyna się dzień, w którym będzie dużo trosk, dużo humoru. Zaczyna się dzień, w którym wiele razy diabeł będzie starał się wyrwać nam pokój i spokój. Będzie się nas starał oderwać od naszego Pana i Zbawiciela. Wielu z nas przechodzi różne problemy, zmagania i troski. Wielu z nas też przechodzi wiele radości. Wielu z nas dzisiaj będzie miało wiele, wiele wyzwań związanych ze swoimi problemami, ze swoimi doświadczeniami. Wielu z nas będzie musiało podjąć się nowych, trudnych rzeczy. Mój bracie, moja kochana siostro, wczoraj wieczorem przed snem przeczytałem sobie Psalm 55 i dotknął mnie jeden werset, który mówi tak: zrzuć na Pana brzemię swoje, a On cię podtrzyma. On nie pozwoli, żeby sprawiedliwy się zachwiał. I pomyślałem sobie, że to jest właśnie to, czego potrzebujemy, kiedy mamy różne troski, kiedy mamy zmagania, kiedy walczymy z grzechem, kiedy diabeł nas atakuje, kiedy nie dajemy sobie rady z tymi rzeczami, które nas otaczają, które starają się nam zabrać pokój, które starają się wyrwać naszą społeczność z Panem Jezusem. Że to jest najlepsze, co możemy zrobić. Wiesz, zrzucić swoje brzemię z naszych serc, zrzucić brzemię i ciężar, i troski, i ten cały bagaż, kiedy walczymy z codziennością, kiedy walczymy z grzechem, kiedy walczymy z doświadczeniami. Zrzucić z siebie cały bagaż na Pana. On powiedział w swoim słowie, że jeżeli zrzucimy swój bagaż na Niego, to On nas podtrzyma. On nie pozwoli, żeby sprawiedliwy się zachwiał. I to jest cudowne, to jest wspaniałe. I pomyślałem sobie, że właśnie ja tego potrzebuję. Ja potrzebuję zostawić sposób, w jaki załatwiam swoje sprawy. Potrzebuję zostawić wszystkie troski, potrzebuję zostawić wszystko, co pozornie jest w stanie mi pomóc i iść do Pana. Zrzucić swoje brzemię, wygadać się przed Nim, wylać swoje serce przed Nim, powierzyć Mu swoje troski, swoje zmartwienia, swoje problemy i iść dalej do przodu. I chciałbym Ci życzyć tego na ten nadchodzący wspaniały dzień, że jeżeli masz jakieś problemy, jeżeli przeżywasz jakieś troski, zostaw sposób załatwiania spraw, jak robi to świat. Przestań się wykłócać o swoje racje, przestań walczyć o nie. Przestań się zamartwiać, przestań się zbytnio troskać, przestań walczyć, bo ta walka nie do ciebie należy. Pan powiedział, zrzuć swoje brzemię na Niego. On cię podtrzyma. On nie pozwoli, żeby sprawiedliwy się zachwiał. Czy może być coś lepszego? Czy może być lepsza obietnica, kiedy toczysz swój wielki bój? Czy może być coś lepszego, kiedy nie dajesz sobie rady z problemami, kiedy już nie wiesz, do kogo się udać?
Kiedy lekarze nie są w stanie cię uleczyć, idź do Boga. Jeżeli psycholodzy i psychiatrzy nie są w stanie pomóc ci w twoich problemach, nie są w stanie złagodzić twojego bólu, idź do Pana. Jeżeli z codziennością sobie nie radzisz w pracy, stres za duży, jeżeli z małżonkiem, z żoną sobie nie radzisz, jeżeli coś nie układa się w twoim życiu, zrzuć swoje brzemię na Pana. Jeżeli jesteś uzależniony, jeżeli masz problemy z uzależnieniem, zrzuć swoje brzemię na Pana. On powiedział, On dał obietnicę, że ci, którzy właśnie przychodzą, zrzucają swoje brzemię na Niego, to Pan ich podtrzyma. Pan podtrzyma ciebie i mnie. Pan nie pozwoli, żeby sprawiedliwy się zachwiał i upadł. Więc życzę Ci z całego serca, błogosławię Cię, kimkolwiek jesteś, żebyś już nie nosił swoich trosk, swoich problemów sam, żebyś nie chodził w miejsca, które dają pozorne rozwiązanie problemu, żebyś nie chwytał się za rzeczy, które pozornie uśmierzą Twój ból. Idź do Pana, zrzuć na Niego swoje brzemię, a On Cię podtrzyma. On nie pozwoli, żeby sprawiedliwy się zachwiał. Życzę Ci błogosławionego dnia, życzę Ci dobrego dnia. Życzę Ci, żeby Pan był Twoją ostoją, żeby był Twoim puklerzem, żeby był Twoją tarczą, żeby był tym, który toczy swoją wielką bitwę, żeby On był zwycięzcą w Twoim życiu. Życzę Ci tego z całego serca. Życzę Ci, żeby w tych ciemnych dolinach, które przechodzisz, Pan był z Tobą. Życzę Ci, żebyś zostawił wszystko, wszystkie problemy, wszystkie troski, żebyś zostawił sposoby, z którymi walczysz z tymi wszystkimi problemami i poszedł do Pana. To jest najlepsze, co możesz zrobić. Wyłącz to nagranie, wyłącz wszystko, co robisz, idź do Pana. On jest wszędzie, On jest duchem. On jest tutaj ze mną w lasku, On jest z Tobą tam, gdziekolwiek jesteś i tego słuchasz. Pan jest duchem, Pan jest wszędzie. Zrzuć na Niego swoje brzemię, a On Cię przeprowadzi przez wszystkie ciemne doliny. Chwała naszemu Jezusowi.